Mamy już, mamy dwudziestą czternaście i sekund kilka, dziś piąty dzień marca, a Państwa i moim gościem jest Anna Tatar, Stowarzyszenie Nigdy Więcej. Dobry wieczór, witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Pani Aniu, gratuluję oczywiście na samym początku usunięcia ponad czterystu ogłoszeń nazistów w serwisie O L X. Pytanie, czy faktycznie takie serwisy wymagają doraźnej reakcji na przykład państwa czy obywateli, by wertując ze swojej strony, no, kojarzyć, że pewne symbole, pewna symbolika, pewne rzeczy i gadżety niekoniecznie muszą być czymś wartym w ogóle uwagi, a tym bardziej propagowania w postaci podobnych aukcji, które państwo, no, w wyniku, w wyniku których państwa działań one znikły.
Dziękuję za, za miłe słowa. To rzeczywiście cieszymy się, że udało nam się nawiązać współpracę z O L X-em. Od trzech lat współpracujemy także z Allegro.
Mhm.
I dla porównania, w wyniku współpracy z O L X-em rekomendowaliśmy w ciągu kilku tygodni ponad czterysta ofert współcześnie wyprodukowanych gadżetów o treści faszystowskiej, wydawnictw z muzyką faszystowską, książek propagujących antysemityzm. Ponad czterysta w ciągu kilku tygodni. Z Allegro współpracujemy od marca dwa tysiące osiemnastego roku i aż do chwili obecnej po naszej rekomendacji Allegro usunęło ponad dwanaście tysięcy takich ofert. I to pokazuje, jak duża jest skala zamieszczania i handlowania współczesnymi nazistowskimi gadżetami na platformach i w serwisach ogłoszeniowych.
Mhm. A kto jest w większości autorem tego typu ogłoszeń? To są te słynne organizacje maszerujące po Warszawie, podpalające mieszkania, czy jednak ci obchodzący urodziny Hitlera na Śląsku?
Trudno powiedzieć, dlatego że to, to, co jest dostępne w tych serwisach, to jest nazwa użytkownika. To, to nawet często nie jest imię i nazwisko.
Mhm. Ale jakaś paragon, faktura, nikt tego nie wystawia, to jest po prostu taka aukcja jakby, no prywatnie wchodzę, tak, mam do sprzedania były stary komputer, zakładam, rozumiem, ogłoszenie, tak, to się kontaktuje, wysyłam paczkę do paczkomatu i nic mnie więcej nie obchodzi, tak?
Więc my przeglądamy. To znaczy, to są i prywatne osoby, które sobie mają te, te współczesne gadżety i nimi handlują, ale to są też wielkie sklepy, które oprócz tego, że sprzedają swoje rzeczy na platformach, to mają też strony internetowe i takie rzeczy, repliki, bo mówimy cały czas, i to jest, myślę, bardzo ważne, żeby to podkreślić, nie o przedmiotach pochodzących na przykład z okresu drugiej wojny światowej, tylko o kopiach, o rzeczach, które zostały wyprodukowane współcześnie, dlatego my je nazywamy gadżetami, bo one nie mają żadnej wartości jako przedmioty autentyczne bądź historyczne, bo takimi nie są.
Mhm. Mhm. Czy to jest, wie pani, bubel, to jest śmieć, to jest nazistowski, szowinistyczny śmieć, który powinien być dawno w koszu, a on jest na dziś portalu O L X między innymi. I to o dziwo zawiadywanym przez no, no, firmę o korzeniach afroamerykańskich, to mało powiedziane. Więc jest tu pewna jakaś ironia losu. Czy myśli pani, że państwa działania to wierzchołek góry lodowej tego syfu, tego bubla, tych nazistowskich emblematów w sieci, czy tego raczej jest mniej niż, niż nam się dziś wydaje?
Martwi to, że ci sprzedawcy są bezkarni. Nie, kilka tygodni temu Wyborcza opisywała, nie chcę podawać jego nazwy, żeby go nie reklamować, jeden z takich bardzo dużych sklepów z gadżetami, właśnie współcześnie wyprodukowanymi, typu repliki esesmańskich medali, flagi trzeciej Rzeszy, klamry do pasa z mottem S S czy portrety Hitlera. Tamtych przedmiotów jest wystawianych ciągle kilkaset. Nawet było prowadzone jakieś postępowanie policyjne i uznano, że no nie, no to, to nie łamie prawa, to nie jest pro, to, to nie jest propagowanie, mimo że tych przedmiotów, podkreślam, jest dostępnych tysiące. I, i my we współpracy z Allegro, bo ten sprzedawca operuje przede wszystkim na Allegro, usunęliśmy już też kilkaset takich ofert, natomiast no, to się cały czas dzieje. Więc podkreślamy to, że my bardzo się cieszymy z tej współpracy, ale skala, no liczba tych zgłoszeń pokazuje, jak dużo jest ich ciągle dostępnych i jak wiele pracy i przed nami portalami, żeby uskuteczniać metody wyłapywania, żeby jeszcze no, nie dopuszczać w ogóle takich rzeczy do, do, do obrotu.
Mhm. Tutaj nasz słuchacz pisze, że I P takiego komputera jest zawsze do ustalenia e, przez organy ścigania, no ale im się ewidentnie nie chce, bo jeżeli mamy internet, dostęp do niej, do tej sieci jest powszechny i tutaj pan Mikado, nasz słuchacz, ma pełną rację, że no gdyby takiemu policjantowi się po prostu chciało walczyć z faszyzmem, z propagowaniem nazizmu, teorii ideologii syjonistycznych, to coś by się z tym w końcu stało. No ale tu niestety, jak widać, sytuacja stoi w martwym punkcie.
Ja, ja powiem nawet coś więcej. Tu są sprzedawcy, których po prostu adresy sklepów, imiona i nazwiska, numery N I P i co tam jeszcze jest potrzebne do prowadzenia działalności handlowej, to wszystko jest widoczne, tego nie trzeba szukać.
Mhm.
Chodzi, tutaj chodzi o to, że to, to jedno postępowanie, o którym ja mówię, ale to jest bardzo duży sprzedawca, duży sklep, policja uznała, że to jest wszystko w porządku, że handlowanie setkami współczesnych replik e, nazistowskich gadżetów jest, nie jest sprzeczne z prawem, jest w porządku, więc to jest no zupełnie zdumiewające i kuriozalne tego rodzaju uzasadnienie i przy takim podejściu organów ścigania nie ma mowy o tym, żeby, no żeby podziałała nawet, nawet taki zwykły strach, jakaś obawa, że to jednak jest zakazane. To jest znowu tak, że my mamy przepisy skonstruowane całkiem nieźle, które mówią o publicznym zakazie propagowania ideologii faszystowskich i mamy tak zwane życie i te, te, te dwie strefy się często w ogóle nie przecierają.
Mhm. Ale pani Aniu, papier wszystko przyjmie, papier przyjmuje każdy przepis, tylko problem w tym, że nikt go nie respektuje, mamy go po prostu, no takiemu policjantowi się nie chce, bo jak on ma jeździć po tych wszystkich wioskach, nie wiadomo gdzie jest ten człowiek z tym komputerem, gdzie on ma magazyn swoich rzeczy, jaki dać mu artykuł, oni nie są szkoleni pod tym kątem, więc myślę, że gdyby nie takie działania jak państwa, tym bardziej mielibyśmy większy problem, no ale co z tego, że państwo to wychwytują i wyłapują, skoro państwo, jak, jak sama pani powiedziała, nic z tym nie robi. Jest to jawne przyzwolenie na to, by handlować, sprzedawać, dystrybuować emblematy, które nosili zabójcy Żydów, czy chociażby innych ras, grup etnicznych w Polsce i na całym świecie w ramach Holokaustu właśnie.
No, niestety na razie żyjemy w takiej rzeczywistości, kiedy przestępstwa propagowania faszyzmu są ścigane w sposób skandalicznie marny.
Mhm. O ile w ogóle są.
Bardzo wiele, bardzo wiele takich spraw, zdecydowana większość takich spraw jest po prostu umarzana.
Mhm. Czy z Pani doświadczenia wynika, że w najbliższym czasie, tutaj jeden też słuchaczy pisze, że nasz rząd wręcz popiera, stoi murem za tego typu postawą jak fasz, faszyzm, promując i niejako dając jawne przyzwolenie, na przykład nie wyłapując agresorów z marszu neonazistów jedenastego listopada, tylko aprobując niejako ich działania. Kiedy dożyjemy takiego momentu, że sprzedaż podobnych elementów będzie zakazana i technicznie też będzie niemożliwe wstawienie takiego ogłoszenia do sieci?
Myślę, że to pytanie retoryczne.
Tak.
Jedyne co, to pozostaje mieć nadzieję, że kiedyś tak będzie. To, to znaczy, bo też warto podkreślić taki związek między handlowaniem flagami trzeciej Rzeszy, replikami tych medali, nazistowskimi płytami muzycznymi.
Mhm.
No muzyka jako taka może być świetnym nośnikiem albo treści pozytywnych, albo treści wręcz nienawistnych. W Polsce od, od wielu lat odbywają się znowu bezkarnie, przy przyzwoleniu policji, która o takich wydarzeniach bardzo często wie wcześniej, odbywają się neonazistowskie koncerty muzyczne.
Mhm.
Płyty tych zespołów, które tam występują, również są dostępne na, na portalach aukcyjnych i oczywiście my je rekomendujemy do, do usuwania. Więc to jest, to jest ten związek między tym, co jest sprzedawane, że to, to nie są gadżety, które ktoś sobie postawi na półce. No to, do czego na przykład mogą być wykorzystywane repliki esesmańskich mundurów, to my widzieliśmy, kiedy były świętowane urodziny Hitlera w lesie.
Mhm. Mhm.
Ale to jest cały, cały ogromny asortyment tego rodzaju przedmiotów, które są kupowane przez ludzi mm, popierających tego rodzaju ideologię, no w jakiś sposób wykorzystujących, czy to będą właśnie gadżety, czy to będą płyty muzyczne, czy to wreszcie będzie cała gama książek pisanych przez na przykład esesmanów, międzywojennych antysemitów, ludzi, którzy przyjaźnili się albo inaczej wspierali Hitlera.
Mhm.
Te książki też są dostępne i znowu mówimy te, tu o wydaniach współczesnych. Po prostu jest przedruk danej książki bez żadnego komentarza krytycznego i ktoś sobie kupuje książkę tak, jak ona została wydana na przykład w międzywojniu i, i czyta o tym, że Talmud wzbudza nienawiść i powoduje nienawiść do chrześcijaństwa.
Mhm.
I tam nie ma zdania komentarza, że no to już to jest archaizm, to jest nieprawda, to jest, to jest fałsz historyczny.
Mhm.
I również o usuwaniu tego rodzaju książek budujących ideologię my mówimy.
Mhm. I oby takich działań Pani Aniu jak najwięcej. Ja mocno trzymam kciuki wobec tego za Państwa działania. Czy możemy jakoś apelować do naszych słuchaczek i słuchaczy, jak pomóc Państwu wyłapywać podobne ogłoszenie? Gdzie można zgłosić takie ogłoszenie? Jak taki proces wygląda?
Oczywiście zapraszamy do kontaktu z nami. Adres strony to nigdy więcej kropka org. Tam jest również adres mailowy. Jeśli Państwo znajdą na portalu Allegro albo w serwisie O L X ogłoszenie, które wzbudza Państwa wątpliwości, które według Państwa jest po prostu nazistowskim gadżetem, prosimy o przysłanie nam tych linków.
Mhm.
Tak będzie najprościej.
A Stowarzyszenie Nigdy Więcej na pewno Państwu pomoże i e, uda się, mam nadzieję, usunąć podobny chłam, bubel z internetu, tak często dziś próbowany, by być sprzedanym i udostępnionym szerszemu gronu potencjalnych odbiorców. Pani Aniu, bardzo Pani dziękuję, trzymam kciuki i dziękuję za miłą rozmowę. Życzymy powodzenia i, i, i oczywiście trzymamy kciuki za Pani działania, bo to słuszny cel, słuszna sprawa i jeszcze słuszniejsza misja, która Państwu przyświeca.
Bardzo dziękujemy.